Dzień dobry.
Cześć. Dzień dobry.
Cześć.
Przyszłam tak jak byłam umówiona.
Dzień dobry.
Zapraszam.
Monika, bardzo mi miło.
Maciek Maniewski. Tutaj...
Torebeczkę.
Właśnie, gdzie się odkłada torebeczkę? To jest super przykład.
Albo na wieszak, albo na miejsce siedzące.
A na wieszaczku mogę.
Mhm.
Dziękuję.
Zapraszam do mycia.
Zaczynamy pracę z pierwszą modelką. Już na początku widzę, że jest trochę chaos.
Kasia wzięła sobie do serca uwagę Maćka i zaczęła pracę od umycia głowy.
Czyli ty już przystępujesz do dzieła, tak?
Ja sobie układam, a pani mi powie, czego pani sobie życzy ode mnie.
E, chciałabym troszeczkę zdjąć z objętości, e, skrócić, wyrównać przede wszystkim.
Uszko odkryte, tak?
Mhm, uszko odkryte.
Grzyweczka?
E, dłuższe.
Dłuższa, ale też delikatnie skrócimy, nie?
Tak.
Grzyweczka, uszka, różowe kolorki.
Wiedziałam, że się czepi.
Naprawdę chcesz pani odsłonić uszka? Zastanawiasz się, jaka będzie grzyweczka i jaką z tyłu zrobisz bombeczkę? Kasia, chcesz być najlepszym salonem w tym regionie? Chcesz dobrze pracować?
Jeżeli jest tak, chcę bardzo dobrze pracować.
Kaśka bardzo nadrabia fajną gadką, lekkim żartem, ale nie widzę tutaj jakiegoś pomysłu na to cięcie i w ogóle nie słyszałem żadnej konkretnej rozmowy.
Może przynajmniej cięcie będzie konkretne.
A jaka to jest technika, którą teraz robisz? Jak ona się nazywa?
No stopniowanie.
To jest stopniowanie.
Mhm.
Jaką długość grzywki będzie pani miała?
No dopasujemy do reszty, ale ma być dłuższa i delikatnie skrócona.
Ale pani o tym nic w ogóle nie wie. No.
Nie no, pytałam się o grzyweczkę.
Jaką długość grzywki będzie pani miała?
Nie wiem.
Chodzi, Kaśka, o konkrety w fryzjerstwie. Tak jak we wszystkim.
Mhm. To to proszę, pokaż mi, jak to się robi.
To ty siadasz, ja przejmuję wszystko.
Mhm.
Ja zrobię teraz cięcie tej pani, a ty śledzisz każdy mój ruch.
Okej.
Nie podoba mi się początek pracy Kaśki, przejmuję to. Chcę zrobić jej szkolenie, żeby już nigdy takich błędów nie popełniała, tylko dobrze pracowała.
Czuję się jak klientka w tym momencie.
Tak?
Tak.
Tak się czujesz?
Bo jeszcze w życiu nie byłam klientką.
Poważnie?
Poważnie.
Kiedy ostatnio ktoś ci robił włosy?
Nigdy.
Żaden fryzjer?
To znaczy nie, ja mam ogólnie rozjaśniane, a myję szamponem fioletowym, różowym, więc taki miszmasz wychodzi.
Okej, to... To niezłe.
No nie było.
Z takim czymś się jeszcze nie spotkałem.
Nie? No nie byłam od, nigdy od dziecka u fryzjera.
Mam pewien pomysł na Kaśkę. Skoro jeszcze nigdy nie była w salonie, czyli nigdy nie była dobrze ostrzyżona, hmm, chciałbym to zrobić. Chciałbym zrobić jej metamorfozę, zrobię jej cięcie. Ale to dopiero jutro. Zobacz, przygotowuję sobie teraz piękny przedziałek. Pracuję bardzo precyzyjnie grzebieniem. Widzisz tą linię?
Mhm, widzę, widzę.
Ona ma być perfekcyjna, tak? Teraz sprawdzasz sobie najważniejszą rzecz grzebieniem. Gdzie jest początek zarostu? A grzebień ci pokaże, gdzie jest jego połowa, czyli tu. I dokładnie tu robisz drugi podział.
Mhm.
I teraz rozpoczynam cięcie. Zobacz.
Kasia patrzy jak zaczarowana. I trudno się dziwić, bo Maciek potrafi czarować nożyczkami.
To, że on przyjął nożyczki ode mnie, to jest takie szkolenie dla mnie, które dużo mi dało, dużo wyniosłam z tego, tak? I, i na pewno w tej chwili będę innym stylem strzygła niż do tej pory.
Czy pani się podoba fryzura?
Bardzo mi się podoba.
Bardzo się podoba. To ja się bardzo cieszę, mamy super kształt. To pani pięknie dziękujemy. Cieszę się, że pani zadowolona,
Bardzo dziękuję Państwu. Jestem bardzo zadowolona.
bo wygląda pani super.
Dziękuję.